Dzisiaj się zajmiemy wymianą klocków hamulcowych w Opel Astra. Tak jak widać tutaj koło trzeba najpierw ściągnąć, żeby był łatwiejszy dostęp do hamulców. Jakich narzędzi potrzebujemy? Klucz oczkowy dziesiątka, śrubokręt, tutaj jakiś płyn może do przeczyszczenia hamulców, klocki już hamulcowe są już nowe przygotowane, tak jak widać. I co potrzeba? Od-, odkręcić tą śrubę od góry, tą poluzować od jarzma i też dobrze jest w tym momencie ścisnąć tłoczek hamulcowy, bo później będzie to troszkę utrudnione. Tak jak widać, jest tutaj już miejsce zrobione, już ścisnąłem ten tłoczek i też trzeba poluzować korek od zbiorniczka płynu hamulcowego. Zaraz Wam pokażę. Tutaj mamy zbiorniczek hamulcowy, już jest poluzowany koreczek i tak jak widzicie, już się poziom płynu podniósł, bo tłoczek został ściśnięty. Także później trzeba będzie go ewentualnie troszeczkę wyciągnąć strzykawką może. Tak, tutaj śrubę już mamy poluzowaną, odkręcamy, odchylamy proszę jarzmo i już mamy łatwy dostęp do klocków. Tutaj jeden klocek, drugi klocek. Za chwilę je zdemontujemy, przeczyścimy, zakładamy nowe. Tutaj jak widać klocki już są ściągnięte. Zaraz Wam pokażę. Tak jak widać, w jakim stanie są. Już są troszkę zużyte. Najważniejsze to tutaj właśnie z tą blaszką. Nie zapomnijcie, że po lewej stronie klocek jest z tą blaszką, po prawej bez. To jest najważniejsze, żeby tego nie zapomnieć zrobić. Przeczyścimy ładnie wszystko i zakładamy nowe klocki. Klocki już mamy założone. Jest też okazja oczywiście, sprawdźcie sobie tarczę, jakiej jest grubości, czy nie ma za dużego tutaj rantu, bo jak już jest za duży, to także trzeba było pomyśleć też o wymianie tej tarczy. Wyczyszczone. O, teraz widać jak, jak łatwo możemy założyć sobie właśnie jarzmo. Dlaczego? Bo wcześniej ścisnęliśmy sobie tłoczek i teraz o, idealnie pasuje. Jest po prostu łatwiej. Nie trzeba teraz się tym zajmować. Także skręcamy jarzmo. Już tutaj mamy skręcone. Nowe klocki są założone. Wszystko widać, że pasuje. Tutaj te dwie śrubki dokręcamy. Nie zapomnijcie też oczywiście o zbiorniczku z płynem hamulcowym, że trzeba go po prostu opróżnić. Weźcie sobie jakąś strzykawkę.
Tutaj widać, że jest zbiorniczek pełny, także trzeba jak najbardziej ten płyn właśnie po prostu stąd zabrać, bo jest nadmiar, a tym bardziej, że dopiero zrobiliśmy jedną stronę klocków hamulcowych i jeszcze potrzeba drugą stronę zrobić. Także jak ściśniemy następny tłoczek, to na pewno tego płynu będzie na tyle dużo, że prawdopodobnie się wyleje, a tego raczej byście tutaj nie chcieli, żeby to wszystko zabrudzić. Także widać, że praca jest prosta, nic skomplikowanego. Zajęło nam to naprawdę parę minut. Także na dzisiaj wszystko.